Celem nie było wielkie siano, chociaż lubię, jak wpadało. Targetem było coś poczuć, jak się pożegnałem z małą nocą. Jadę se przez miasto kopce jak lekarstwo, a to nie jest medyk, ujarany syntetyczną trawą. Jak widziałem ten patrol, to nie było mi łatwo. Demony tańczą, znam to miasto lepiej niż własną tożsamość. I nie wiem, czy już biegam z twarzą, czy tylko z maską. Może się taki stałem, jak wjebałem w nosa banknot. Kiedy zacząłem zapierdalać z nożem albo pałką, kiedy zarzucałem Xanax skokiem F E, czułem się tak samo. Co jest kurwa halo, gdzie zniknęła wam lojalność? Chłopaki pobiegną, kiedy skończy ci się psino siano. A ja mam paru bliskich, którzy mają większą wartość niż jebane kieliszki, linijki, a w głowie bagno. I patrz mi się na mordę, a nie skoki, bo za miesiąc je rozjebie, na twarzy jestem spokojny. I biegłem przez osiedla, w głowie paranoję. Rozmawiałem z Bogiem, czułem dotyk jego na sobie. A widziałem już więcej, kiedy byłem małym chłopcem. Rap mnie zafascynował, kiedy w chacie były drobne. Nie zaufam szmacie, rozbieram je hurtowo. Jak już miałem czternaście, miałem chwilę zaćmienia i wróciłem na taśmę. Jestem pierdolonym graczem, nic nie czuję i nie płaczę. Jestem pojebany i nic na to nie poradzę. Lepiej się kurwy uśmiechajcie i jak zagram, tak zatańczcie. Słucham nowych bitów, na koleżkę czekam w aucie, pusty portfel se polanie. Wchodzę w aplikację, piszę jeden, drugi, piszę trzeci, stary trochę wpadnie. W międzyczasie zapisuję wersy na kolanie. Ona zmieniła zdanie, chociaż była wcześniej na nie. Zobaczyła, co się stanie, jak wychodzi ze mnie diabeł. Prowadzi przesłuchanie, ale wie, że ja nie daję. Nie ma gadki, kiedy sięgasz mi do moich jajec. Dzisiaj już nie krwawię, ale nie widnieje plaster. Po prostu palę, piję kawę, zapisuję kurwa kartkę. Naprawdę się boję, co się dalej ze mną stanie, bo nie wiem, czy ja wyhamuję piętą, czy zrobi to zatrzymanie. Albo przedawkowanie, czy szermierka w nowym stanie. Losujemy, no i nagle na stole nowe rozdanie. A w opłakanym stanie mam zajebistą łapę. Sześciopak na brzuchu, a ta młoda frajdę. A kiedy kolega to frajer, to opuszcza bandę. A kiedy się za późno skapniesz, jebią się na chatę. Zdrady, konflikty i dramaty. Widziałem tak dużo, że nie zasnę naturalny.